Cześć, zapraszamy na dzień otwarty, który będzie za godzinkę. Czekają tu na Was uratowane w tym tygodniu wafelek. Jest już u nas. I jest gagatek. Są tutaj na honorowym padoczku. Gagatek się okazało, że wcale nie jest takim strasznym gagatkiem. Tutaj zobaczył, że <laughs> nic złego mu się nie dzieje i że tutaj jest fajnie w ogóle i także w miarę, w miarę dało się go złapać i go tu przyprowadzić. Także sobie jesianko. Tutaj jest osiołek wafelek też. Zobaczcie, jaki ładny jest, taki ciemny. Też miły osiołek, też taki. Ten to z kolei taki troszkę jest nie, nieśmiały. Ale mam nadzieję, że jak dzisiaj te zwierzaczki zjedzą dużo marchewek, to już będą całkiem, całkiem śmiałe. Także zapraszamy. Pogoda jest taka, no jakieś tam jest takie zachmurzenie z osiem stopni, ale zapowiadają, że będzie dzisiaj słoneczko, także jedźcie śmiało. O, odwiedziny do wafelka i do gagatka. Pamiętajcie o marchewkach. O, a tutaj powstaje taki, będzie tutaj jest taki specjalny domek dla osiołków, bo one lubią troszeczkę cieplej, jakim jest. Kucyki. Tu są takie kotwy, widać w ziemi już przygotowane. I tak jak ta wiata stoi, to będzie druga wiata po prostu stała, będą szczepione dachami, ta wiata będzie stała, z tej strony będzie z tyłu zamknięcie. Także te osiołki będą miały tutaj wejście i będą miały taki prawdziwy domek. Mam nadzieję, że w tym tygodniu, który jest teraz, to już zostanie zrobione. I te oto stado osiołkowe będzie miało taką fajną chatkę, gdzie będą się mogli schować. Tam też jest takie, będzie tyle miejsca, że będzie takim małym traktorkiem można wjechać, nawet im siano tam włożyć. No będzie fajnie. Dziś w stajni czekają na Was ziomek, któremu właśnie skończyło się leczenie, osiołek. Dostawał tutaj antybiotyk. Zastrzyki mu sam robiłem osobiście. No, wszystko trzeba się nauczyć tutaj w stajni. Ale już jest na ozdrowieniu. Ciocia powiedziała, że pójdzie do stada po, po dniu otwartym. Tutaj mamy podobną sytuację. Gucio też taki troszkę był przychudzony, lekko zasmarkany. Jego tutaj ciocia Ola wyleczyła. Wyleczyła ci ciocia Ola, tak? Też pójdziesz do stada zaraz. Delicja też zaraz pójdzie do stada. Ona tam miała problem z oczkami jakieś tam, no była jakiś czas w szpitalu, teraz miała jakieś tam kropelki jeszcze do oczu, ale też jest już na ozdrowieniu. Mariola też tutaj już stoi, nie wiem, ze dwa tygodnie albo nawet dłużej, ale też już jest teraz lepiej. Przedtem dostawała jakiś dożylny antybiotyk, znaczy dożylny, zastrzyk domięśniowy, a teraz coś tam dostaje, jakieś psikawki dostaje do... No, też pójdzie zaraz do stada. No, w stajni jeszcze jest Tereska.
Też takie miał lekkie zasmarkanie. Coś tam miał jakiś katar, coś tam z oczkami, ale już wszystko się poprawia. Także przy okazji dzisiaj sobie dzień otwarty spędzi w stajni, ale też już będzie szła zaraz do stada. Tak. Dostaniesz tysiąc marchewek, ciekawe czy zjesz. W każdym razie będzie kogo karmić tutaj. Jest, na, jest nasza staruszka Lusia, która troszkę chodzi sobie po podwórku zazwyczaj, a cały dzień, a, a później jak już jedziemy stąd, to wtedy ją bierzemy do stajni. Ale dzisiaj akurat ją zostawiliśmy w stajni, żeby została, bo to samochodu, które przyjedzie, żeby tam się nie kręciła między samochodami, bo na co dzień to ona chodzi tutaj z tymi kozami po podwórku. Co ziomeczku, co ziomeczku, o, gasteczka jest z małym, ze swoim synkiem, ma opatrunek, bo się skaleczyła w nóżkę. Takie drobiazgi mamy w sobie same. O, jak ładnie miała poukładane i, i zrzuca. Trzeba wkładać do mordki jednak. Mamy pierwszych tutaj gości z Olsztyna, aż przyjechali. No, niby daleko, a są e, pierwsi, także już pierwsze marcheweczki się pojawiły, proszę bardzo. Taczki poszły już tu w ruch. Ja tutaj już przygotowałem więcej taczek, także śmiało przyjeżdżajcie, ale jednak nie jest tak ciepło, jak myślałem. Jest taki trochę, trochę wiatru, <laughs> więc trzeba wziąć ciepłe ubrania. Zwierzaczki są głodne, czekają tutaj już na jedzonko. <laughs> No właśnie.
Nie wyglądają na głodne.
Nie, bo się może jeszcze nie obudziło. Tutaj wszystko ładnie przygotowane. Tu marchewki, tu jabłka, miseczki pokrojone w kosteczkę. Super.
Tak, żeby złapać kawałek.
Mimo nie najlepszej pogody goście nam dopisali. Już jest około, nie wiem, piętnastu dwudziestu osób. Także fajnie, bo bałem się, że osiołki, kucyki zostaną bez marchewek, ale będą z marchewkami, bo ja przyjechali jednak ludzie. Pogoda nie jest jakaś super, ale nie pada. Także nie jest źle. Zapraszamy. Zwierzaczki są bardzo, bardzo głodne. Tutaj Agatek i Wafelek już wcinają marcheweczki. <laughs> Oj.
Poczekaj, bo on musi jedno przeżyć.
Nie wie, którą ma wziąć teraz.
Jedziesz,
O.
On ma w buzi jeszcze.
Jedna dla osiołka, druga dla kucyka i będzie wszystko dobrze.
No bierz, bierz.
O, już.
A widzisz, jak spadło, to niech niesie. Co, chcesz pogłaskać?
Nie, podniesie, tylko musi przeżyć.
One jeszcze nie wiedzą, co się dzieje, bo to ich pierwszy dzień otwarty. <laughs>
A, dlatego.
Przy okazji tutaj chciałbym podziękować pani Justynie, która kupiła nam w prezencie wszystkie te bele siana, które tutaj widzicie. Dwadzieścia kilka sztuk, właśnie wczoraj przyjechały. I to z jakiegoś takiego super miejsca. <laughs> Bardzo dobre to siano jest i fajne. No zwierzaki po prostu się rzuciły na to, jedzą, jedzą. Tak, także dziękujemy pani Justynce tutaj za to, za to sianko. I zapraszam też inne chętne osoby. <laughs> Jak macie ochotę i możliwości, no to w prezencie my zawsze przyjmiemy każdą ilość siana, każdą ilość marchewek i każdą ilość tych takich paszków. To jest zbiórka na stronie. Mamy tutaj uciekiniera. <laughs> Mała Ala uciekła nam z padoczku, bo jest taka maleńka, że udało się jej przejść tutaj. Ale zaraz ją z ciocią z Olą złapiemy i zamkniemy ją gdzieś, <laughs> żeby nie uciekała. Bo niby to mała, mała. Mała niby jest mała, ale nie wiadomo, czy kogoś tam nie kopie, jakby zobaczy marchewki. Chodź, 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 mała. Ja ją na ten honorowy padok zamknę, bo tu to będzie uciekała w kółko.
Mhm.
Chodź. No.
To nie będzie łatwe.
<laughs> Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Dobra, no i mała Ala, uciekinierka, wylądowała tutaj na tym padoczku. I w sumie może i dobrze, będzie miała tutaj najwięcej jedzenia. Tutaj państwo przyjechali do nas autobusem. Nie jest to łatwe, ale się da, jak widać, tak. Trójka dzieci, mama, mama, babcia, dobrze mówię, mama, babcia i wnuki, no. Ekipa cała. Także nie ten, jak nie macie samochodu, to się nie przejmujcie, bo tutaj można dojechać komunikacją miejską. O, i mała Ala.
Jak się chce, to można.
No, dokładnie. I mała Ala uciekła z dużego padoku i wylądowała na tym małym na razie. Tam jest takie miejsce, gdzie jest po prostu pastuch trochę niżej i wyłączyliśmy prąd oczywiście i co? Mała Ala od razu się zorientowała, że nie ma prądu <laughs> i uciekła. O.
Ala, Alunia, Alunia, Alunia.
Ona jest słodka.
O, tam masz, dorwałaś marchewkę.
Mm, tak. Pani będzie w telewizji właśnie niedługo, bo już tutaj to wszystko się kręci. Co, zjadły bananka? O, Tereska bananka je. Nie wie, nie wie, nie wiem właśnie, bo to ona nie, na pewno nie widziała nigdy w życiu na oczy.
Spróbuj, dobry.
Spróbuję, spróbuję.
A.
Za dobre rzeczy jak na osiołka. To taki prosty żywot się wiedzie. Marchewek to ona na pewno, znaczy te marchewki widziała, ale bananów to ona nie widziała chyba na oczy. Ale konie niektóre, jak mówicie, to jedzą te.
Tak?
O, i u nas to słońce wyszło, jednak było tak zimno w pewnym momencie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słoneczko wyszło super, nie?
Ładna pogoda się zaczyna.
No i ludzi przyjechało też. Dobrze, dobrze, bo się bałem, że te osiołki będą głodne chodziły dzisiaj, ale widzę, że nie będą chodziły głodne.
No.
Tak.
Jest. No dawaj, tyle i pół przyjdziemy.
Ciocia Ola tutaj na straży zawsze na dniu otwartym jest, na <laughs> tyłu pilnuje i wszystkim opowiada, jak ma na imię ten kucyk, jak ma na imię ten kucyk, a te kucyki, zobaczcie, wszystkie takie same czarne. <laughs> Ale ciocia Ola wie, który jest który, jak ma na imię, także wyszło słonko, przyjeżdżajcie do nas. Gości też, też, też jest sporo. No. Osiołki mają dzisiaj bardzo dobry apetyt ponoć. Marchewek jest dużo, ale osiołków też jest dużo i kucyków, więc przyjeżdżajcie do nas śmiało. Zobaczę, czy tutaj nie ma jakiejś kopaniny, czy ja coś za bardzo tutaj się... Klapsio widzę jest. Tutaj. Co, Klapsiu? Fajne marcheweczki, fajne, fajne, fajne. O, Ninka też kopytkiem rusza.
No, proszę.
O, jak ładnie pokrojona marcheweczka, troszeczkę.
Bo tak najlepiej lubią jeść.
No właśnie.